Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj przy okazji rozpoczęcia nowego programu Interreg, który będzie służył pograniczu polsko-czeskiemu przez kolejnych siedem lat. Właśnie tutaj na Dolnym Śląsku wraz z zaprzyjaźnionymi partnerskimi krajami po stronie czeskiej. To setki milionów złotych, które popłyną do naszych gmin, ale też do organizacji pozarządowych. Jednym z takich projektów, z których jesteśmy dumni, które za chwilę zostaną, będą realizowane, jest projekt, który będziemy realizowali wspólnie z krajem hradeckim i wspólnie z krajem libereckim. To jest projekt Jesteśmy z Wami razem dla Ukrainy. No, w tym trudnym czasie, w którym wiele osób potrzebuje pomocy, wiele osób przebywa cały czas na Dolnym Śląsku, uciekając przed wojną. Tutaj również po stronie czeskiej takich osób jest bardzo dużo. Wspólnie doszliśmy do wniosku, że należy przynajmniej część z tych środków z pogranicza przekazać właśnie na rzecz integracji, na rzecz nauki języka, na rzecz działań integrujących właśnie tą społeczność ukraińską, zarówno po, po stronie czeskiej i po stronie polskiej. Dlatego w ramach projektu, który wspólnie z partnerami, bardzo dziękuję hetmanom obu krajów, zrealiz- będziemy realizować, w ramach tego projektu przeznaczone zostanie siedemset tysięcy euro właśnie na zadania związane z bezpośrednim wsparciem dla uchodźców z Ukrainy. Są to działania takie jak chociażby doradztwo prawne związane z legalizacją pobytu, czy to po stronie czeskiej, czy po stronie polskiej, ponieważ te przepisy bywają różne. Wsparcie związane z kształceniem zawodowym, też wsparcie psychologiczne. Oczywiście to, na co również sporo środków zostanie przeznaczone, to nauka języka zarówno polskiego, jak i czeskiego. Oczywiście integracja nowej społeczności, w tym integracja dzieci z niepełnosprawnościami, to też jest przewidziane w tym naszym wspólnym projekcie. Integracja z lokalną społecznością poprzez obozy i półkolonie dla dzieci.
Takže my jsme velmi rádi, že se česko-polská spolupráce rozjí, roz, roz, rozjíždí a že se nám v ní podaří pokračovat.
Dzień dobry, my się bardzo cieszymy, że, polsko, że współpraca polsko-czeska rozwija się i mamy nadzieję, że dalej będzie się rozwijała.
Máme už mnoho za sebou. V minulém roce se potkali v Karpači gastronomické školy, následně se potkali sportovci a hráli spolu dva dny házenou.
Mamy za sobą już pierwsze projekty. W minionym roku spotkali, spotkały się przedstawiciele szkół gastronomicznych w Karpaczu, później spotkali się sportowcy grając w siatkówkę.
Podařilo se nám navázat intenzivní spolupráci na poli kybernetické bezpečnosti. Já odsud dneska jdu do Wroclawi na polský Cybertron, což je akce, která se pořádá v České republice.
Udało nam się również nawiązać współpracę w zakresie bezpieczeństwa cybernetycznego. Ja dzisiaj wyjeżdżam do Wrocławia, gdzie realizowane będą pierwsze działania w ramach projektu Cybertron.
A jsem velmi rád, že se nám podaří do česko-polské spolupráce přidat i naše ukrajinské partnery.
I bardzo się cieszę, że uda nam się włączyć do naszej współpracy polsko-czeskiej również partnerów z Ukrainy.
Je pro mě naprosto nepochopitelné, jaká zvěrstva páchá Rusko na území Ukrajiny a doufám, že i tento projekt pomůže ztlumit traumata, která jsou tímto způsobena.
Jest dla mnie zupełnie niezrozumiałe to, jakie okropności, jakich okropności dopuszczają się Rosjanie na Ukrainie i mam nadzieję, że ten projekt przyczyni się do zmniejszenia cierpienia Ukraińców.
Sdílet s vámi radost, že se zde dneska oficiálně můžeme takhle sejít všichni představitelé, jak hlavní partner, tak ostatní partneři, partneři tohoto projektu.
Dzień dobry. Chciałbym wyrazić tutaj radość, że możemy się spotkać tutaj jako wszyscy partnerzy z głównym partnerem i pozostałymi partnerami.
Děkuji panu maršálkovi za velmi vlídné přijetí tady na polské straně.
Bardzo dziękuję panu marszałkowi za bardzo przyjemne przywitanie tutaj na polskiej stronie.
Liberecký kraj by v tomto projektu chtěl především sdílet a předat své zkušenosti v rámci ukrajinské krize.
Kraj liberecki chciałby przede wszystkim podzielić się swoimi doświadczeniami w ramach borykania się z kryzysem uchodźczym.
Jeden z takových těch hlavních a důležitých příkladů je ten, že v rámci Libereckého kraje a krajského úřadu je jedno z nejlépe hodnocených center krajské asistenční pomoci uprchlíkům z Ukrajiny v rámci České republiky.
Jednym z przykładów jest to, że w, na, na Urzędzie Krajskim, u nas w kraju libereckim, znajduje się jedno z najlepiej ocenianych centrum na rzecz pomocy uchodźcom.
V tomto centru je sdílení jak záchranných složek integrovaného záchranného systému, tak složek Červeného kříže, tak složek v rámci neziskového sektoru a dobrovolnictví.
W ramach tego centrum udzielana jest pomoc w zakresie Krzyża Czerwonego, w zakresie służb ratownictwa, jak również w zakresie kształcenia.
A i když si všichni přejeme, aby tady ta krize co nejdříve skončila a přejeme Ukrajině jen to nejlepší, tak musím zde deklarovat, že Liberecký kraj je i nadále připraven ukrajinským uprchlíkům pomoci.
Pomimo tego, że wszyscy życzymy sobie, żeby ten kryzys, ta sytuacja trudna jak najszybciej się zakończyła, to kraj liberecki jest nadal przygotowany, żeby wspierać uchodźców z Ukrainy.
A to byl jenom jeden z příkladů, proč jsme se do tohoto projektu zapojili a proč jsme tady a proč chceme tento projekt nadále rozvíjet a tu spolupráci zintenzivňovat.
I to jest tylko jeden z przykładów, dlaczego włączyliśmy się w tą współpracę, dlaczego chcemy brać w tym udział i dlaczego chcemy tą współpracę w tym zakresie dalej rozwijać.
Uważam, że ten projekt jest niezwykły, przede wszystkim przez to, że jest transgraniczny i włącza samorządy, instytucje publiczne, które, które działają na terenie i Czech, i, Pol- i Polski. Bardzo dziękuję Województwu Dolnośląskiemu, Urzędowi Marszałkowskiemu za zaproszenie Fundacji Ukraina do, do tego projektu, jak również partnerom z Czech, którzy zgodzili się brać w tym udział i są w pełni zaangażowani. Po naszej stronie jako fundacji będzie realizacja działań informacyjnych, adaptacyjnych, integracyjnych dla uchodźców w terenach przygranicznych po polskiej stronie. Tutaj już były wspomniane, będziemy realizować kursy językowe, tak żeby ułatwić wejście uchodźcom w społeczeństwo po- polskie. Po stronie czeskiej one będą też realizowane, tak żeby osoby po prostu czuły się bardziej komfortowo, bezpiecznie. Będą prowadzone konsultacje z doradztwa zawodowego, porady prawne, wsparcie psychologiczne, tak żeby właśnie zapewnić przede wszystkim warunki bezpieczne i pierwsze kroki do adaptacji i rozwoju uchodźców, którzy zdecydują pozostać w Polsce. Natomiast też część osób prawdopodobnie wróci i one, ale w międzyczasie będą mogli otrzymać wsparcie na terenie Polski i Czech.